No, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Nie chcę zmieniać kamerki z tego względu, że ucina dźwięk wtedy, wiesz?
Aha.
Witam was bardzo serdecznie. Dziś ze mną jest... To jest taki vlog z telefonu, bo aparatu nie wziąłem, gdyż vlog jest niezamierzony. Ale dziś jest ze mną pewien osobnik, pewien człowiek, który podjął się skosztowania ekstra hota w kebabie. Jest nim dawno niewidziany pan Filip. Dzień dobry, panie Filipie.
Witam, cześć, cześć.
Proszę się wypowiedzieć, co dziś pan będzie testował razem ze mną.
Proszę pokazać, ja będę opowiadał. To jest oczywiście nasza piękna pizza. Na sam widok, jak widzicie, ona jest bardzo perfekcyjnie wypieczona. Składniki, jakie tu zamówiliśmy, to prawdopodobnie dodaliśmy nam papryczkę chili, mimo że nie było w menu, jaką, bo to kompozycję własną, to o tym sensie zaraz wam powiem.
Ale jalapeno jest.
Nie zamówiliśmy sobie w kompozycji własnej, raczej właśnie zamówiliśmy sobie kompozycję własną, ale nie dodaliśmy tych papryczek, a nam dali, a to jest bardzo duży plus. No to tak, co w skład wchodzi? Salami, kurczak, co ten, pomylił się Tomek i powiedział, że to są płatki jakieś chleba.
<laughs> Tak, a to cebulka przypieczona?
Tak, cebulkę przypieczoną, czerwoną oczywiście, bo jest ostrzejsza, no to jak mówiłem, chili, jalapeno.
Z cebulką.
Jeszcze tutaj jest pieczarki, gdzie są miejscami pewnie widoczne i ser oczywiście, no i podkład pomidorów i do tego chcieliśmy na spróbowanie, dobrze, że taka mała cena była za niego, czyli tak za około 2 zł sosik. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka może się wydać, że to jest zwykły jakiś może rozcieńczony keczupowy sosik. Ale to może pozory mylą, ponieważ
Ja go czuję tu z daleka.
to jest ostry mad dog, co wyczytaliśmy z Tomaszem na internecie, że może prawdopodobnie on mieć
3 miliony
3 miliony Scoville gdzieś w okolicy tego, jak przy pierwszym wąchaniu coś tam dawało, ale nie aż tak. Zobaczymy jak ze smakiem. Już jeden był tester, oczywiście troszkę go spiekło, ale on wziął tylko na czubeczek, więc teoretycznie my chcemy spróbować na pizzę, jak to będzie smakowało. A co później będzie z nami, to w razie czego dopowiem. Troszkę brzegu, no. I próbuję, ale zobaczmy jak o, patrz jak wypieczona ładnie.
nie spalona.
Spróbujemy pierwszy kęsik, odkładam od razu pizzę. Nie.
Może za mało tego sosu dałeś.
No chyba tak. Ale dałem dwie kropelki, można powiedzieć, nieźle.
Nieźle.
Tomaszu, spróbuj sobie teraz swoją.
Teraz moja kolej. Teraz ja spróbuję. Filip, w razie czego masz majonez, nie?
Mam.
Bardzo podoba mi się ta cebula, która ona wisi, a nie jest taka wtopiona.
Jest bardzo dobrze tak topiona, no.
Reakcja Tomasza. Czyż coś tam, nie?
Po dłuższej chwili,
Poduszy. Ale jest przyjemny ten smak. Nie zabija takiej pizzy, o.
tak, czuć lekką ciepłość, ale nie jest to tak jak w kebabie, ekstra hocie.
No. Tak, że tam zabiło wszystkie smaki i tylko czuć było sam sos.
Samą ostrość.
No.
Więc ogólnie pizza bardzo dobra. My sobie pojemy chwilę, za chwilę do Was wrócimy.
I później jeszcze zrecenzujemy.
Tak jest. Pojedliśmy trochę. Filip zaraz się wypowie. Natomiast ja tutaj teraz postanowiłem, żeby Filip mnie nagrał, bo będzie prawdziwe kombo degustacyjne. Mamy tu paprykę, która posiada pestki. A pamiętacie, co było z pestkami. Mamy kilka kropel tego sosu, który jest kwaśny. I oczywiście coś, czego jeszcze nie próbowałem nigdy na żadnej pizzy. Zwykle to był sos czosnkowy, a teraz to jest majonez, ale no sprawdzimy. Jesteś gotowy, Filipie?
Jestem gotowy. Ale ja.
Słona.
No, te papryki. Chyba ta czerwona.
Zielona.
Zielona jest słona, czyli ta jalapeno.
Strasznie. Ale
Ale sam fakt, że pizza jest bardzo dobra.
bardzo dobra. Al Capone, kompozycja własna. Polecamy.
Dużo jest składników w ogóle do wyboru.
Masę składników. I powiem wam tak. Sos, tak jak mówił Filip, w wąchaniu robi gorsze wrażenie jak w jedzeniu. W jedzeniu on pali, ale szybko znika. Trwa to od kilku do kilkunastu
Takie na ustach, czyż takie troszkę mrowienie.
czuć i to trwa od kilku do kilkunastu sekund. Potem to ustępuje szybko. W sosie kebabowym extra hot to się utrzymywało, ile ciebie piekło? Jest pół godziny.
No ja przecież wygrzebywałem cały ten sos, żeby nie jeść.
Ale jak ugryzłeś za pierwszym razem, to ile się utrzymało?
No to trochę trzymało.
No. A więc ja jem, a teraz się wypowie pan Filip swoją wizję pizzy.
No to co ja wam powiem? Moja sytuacja wynika z tego, że zjadłem 3 razy kawałek z tym sosem, no i później postanowiłem, że już nie będę jadł. Bo mi się już... Znaczy nie, że jest niedobry, no przejadł mi się. <laughs> Trzy pizze zjadłem, przejadł mi się. I teraz aktualnie spożytkuję jeszcze ostatni kawałek i prawdopodobnie się napiję czegoś, bo mi się z pizzę. Tomaszowi też zaraz coś dam. A jeśli chodzi o sam fakt, mówię o samej pizzy, to jedliśmy troszkę tych posiłków z tego naszego miasta pięknego i wam powiem, że to jest jedno z najlepszych, co jedliśmy, nie? Do tej pory.
I pod względem ostrości i smaku i... O, to nie będę spoilerował. To się na pewno uda. Jeszcze planujemy surströmminga zjeść.
Chciałbym.
Ale to na spokojnie, jak się zamówi, to nie ma co się śpieszyć teraz. Już kontentu jest troszkę było, bo widziałem Tomasza, że trochę wstawi teraz tych filmików. No, więc, no ale na pewno któryś dzień przyjadę, jakiś zimowy, wiadomo, surströmminga wyciągniemy, śledzio, święta, nie? Pożygamy się. Nie, no zobaczymy. Dobra, to na razie tyle i widzimy się na zakończenie najwyżej. No, to siemano.
Myśmy spożyli. Będziemy odcinek kończyć. To jest taki krótki w sumie odcinek. Filip, wypowiedz się już tak ostatecznie o swoich wrażeniach z pizzy, o wrażeniach z pizzerii, czy warto, nie warto, ostro, słodko, słono, wszystkie się wypowiedz, całe swoje życie wypowiedz.
Pizza bardzo dobra, jeśli chodzi o sosik, to trochę nos później tego wariuje, bo niedobrze się to wącha. Smaku jest zajebisty, oczywiście majonezik też robi swoje. Moim zdaniem taka pizza 8, 9 na 10 by na ten czas i na to miasto to jest dobre.
Natomiast moje tak, pizza bardzo pyszna, ciasto bardzo miękkie, nie było kruche, że się rozsypuje całkowicie. Ostrość, jak się stosowało więcej, no to paliło rurkę konkretnie, ale tak jak mówiłem wcześniej, szybko ustępowało. Co więcej, te papryki jalapeno zielone, strasznie słone, ostre też trochę. No i tą pizzę, jak na nasze tutaj regionalne warunki, 8 na 10, tak samo jak pan Filip, również polecam. Także my się będziemy żegnać. Pewnie zastanawiacie się, czy jeszcze jakiś odcinek z panem Filipem w niedługim czasie powstanie. To już się niech się pan Filip wypowie. Panie Filipie?
Czy coś jeszcze powstanie? Prawdopodobnie jak...
W niedługim czasie.
No, zobaczymy, jak to będzie. Może w listopadzie i teraz gdzieś jakoś tak, nie? Przepraszam, ale przechodzę wiadomość.
U mnie czy u ciebie? U mnie to.
No teraz u ciebie robimy.
No, coś będziemy testować znowu.
No. Tak.
I nagramy może.
Będziemy. <laughs>
No. Dziękuję wam za oglądanie. Na razie, trzymajcie się. Panie Filipie, pożegnaj się.
Cześć, siemanko.